Cholera wie. Coś go zabiło, ale nie wiem. Głowę dostał? Nie.
Żebyś ty nie dostał zaraz.
O, spodnie zniszczone i... O, dostałem, ja.
Strzały! No, słyszałem.
No.
A widzę cię.
No leżę przy drodze, mogę mi lutować.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj.
Tyle zeżarłem i mam z powrotem na żółto jedzenie, a dosłownie raz się napiłem, raz ze studni i picie mam cały czas na biało, nawet nie spada.
No. Mhm. No u mnie tak jakoś coś wypiłem i kurde, o. Ale tak jakoś, bo to musisz tam do jakiegoś poziomu podbić, nie? Bandziory, no.
Siema.
Co tam masz?
Co? Żarło.
A patrz co na plecach. A, Blaze'a jakiego ala, no?
O, nie mogę, nie mam amunicji do, wiesz, do reszty.
Do Blaze'a? Czy do czego?
Nie no, Blaze'a mam. Ja też nie dużo.
A BK to masz ten. To drugie.
7,62, no.
No. Tylko muszę tą wodę wylać. Bo ta woda jest niedobra. A, coś ci pokażę, czekaj. Masz tutaj kompas. Weź sobie go otwórz i do tego schowaj. Zobacz, jak fajnie u góry będzie widać.
Do plecaka?
Jo, musisz go otworzyć, nie?
On nie jest otwarty?
No, musisz go otworzyć. O, i teraz schowaj do plecaka. Ale otwartego tam zostaw, no i teraz go schowaj.
No.
I u góry masz te fajne takie, nie?
A no, widzę, no.
No, fajnie jest zrobione, nie?
Faktycznie.
Możesz sobie wziąć, bo ja tam nie potrzebuję, nie? Będziesz miał bardziej...
Ja też nie. Nie, no dobra.
To jak nie chcesz, to dawaj, kurwa.
No to masz.
Chcesz, to tu pasek jest.
Mam.
Plandeka. Tu masz pasek.
Plandekę to możesz nazbierać do namiotu.
Też możesz budować tym młotem.
Lub rozwalać. O, strzały od twojej strony.
No, słyszę, słyszę. To się albo poluje, albo do zombiaków strzela. Plecak.
Zwierzyna jakaś.
No, słyszałem. Ja bo...
To na komisariat wejdę, ty.
Dobra, to zajdę.
Zamknięty jest.
Gościu tu jest zabity. Uważaj. Tego gościa tu nie było zabitego.
Komisariat jest zamknięty, jakby co.
Dobra, ja mam te. Najpierw zombiaki.
Dobra, z tyłu było otwarte wejście. Świetna gra. Z tyłu było otwarte wejście.
No. O, dobra.
Tego gościu... Nie był tutaj gościu. Pewnie lutował.
I go ciupnęli.
No. Iść tobie tam na ten komisariat przeluknąć?
No ja jestem na komisariacie.
A, to spróbuj tamten, a ja zobaczę tego gościa tutaj. To zabija go, zabija, no niemożliwe, nie?
O, ale pozamykali gnoje wszystko.
A, poza tego, sznurki miał. Kodeinę.
A da się na przykład, jakbym chciał kluczem?
Wodę.
Nie, nie da rady chyba.
Kurczę mnie. Jakieś tutaj pierdółki miał już gościu, że tak powiem.
Wiem, że da się strzelić, ale nie chcę robić hałasu.
Noże jakieś zbierał. A, pierdółki miał, 3 sznurki. Trójnóg to wiem skąd miał.
Łuk miał?
Siekierę strażacką, siekierę strażacką miał. Ma w sumie.
A jak właśnie, jak tu zrobić łuk? Czy trzeba go znaleźć?
Albo znaleźć, albo... Cholera wie. Coś go zabiło, ale nie wiem. Głowę dostał? Nie.
Żebyś ty nie dostał zaraz.
O, spodnie zniszczone i... O, dostałem, ja.
Strzały! No, słyszałem.
No. Ale heada mnie puknął. No to je, to tego. Odrodzenie. W sensie?
No na twoje ciało nie mogę, bo pokoje są wszystkie pozamykane.
A.
Mogę jedynie wejść... A widzę, widzę cię.
No leżę przy drodze. Mogę mnie lutować.
Czekaj, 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 czekaj. Minus.
No ładnie.
Jest drugi. Ja dostał heada od razu, nie? Pompę.
No i prawidłowo. Head za head. 2 kilometry mam do ciebie.
Dostał. Ja jestem takim <laughs> snajperem, że musiałem chwilę poczekać, zanim strzelasz. Przestanie się ten.
O. Kołysać. O, znalazłem ten. Kolejny. Co jest? No ja już bym był do wybiegu marsz, nie? Tylko czekaj.
To ty wybiegnij, pójdź gdzieś na chwilę się skitraj, żebyś mnie obserwował, bo ja wybiegnę od razu na ciebie. Dobra, widzę, jak żeś tam pocisnął. Zabrałeś z tego typa sprzęty, co zabiłem?
Nie, nie brałem, bo ja tylko swoje zabrałem rzeczy.
Dobra, z niego nic. A miał jakąś broń? Ammo?
Coś tam miał, no.
No to mogłeś zabrać, kurwa.
Dobra, to wybiegnij tylko i ten. Ja tu będę patrzył.
Nie, no bo jak tak, to mnie zdejmie, kurwa. Jest, czekaj.
Dobra, to zombie.
Kurwa, Blaze'a nie zabrałem, ja pierdolę.
No to wróć się po to. Bo ty tak kurwa na szybko, on se już odchodzi.
Nie, bo tam zombiak jest.
Ty tak na szybko zamiast sprawdzić, zabrać amunicję, kurwa.
On coś tam miał, jakieś pierdółki, ale nic ciekawego.
To zobacz, posprawdzaj. Dwa razy klikniesz, później się to wyrzuci.
USG 5, pistoleciki i pierdółki.
Wiesz?
Tylko ja tylko nie pomieszczę tego wszystkiego.
No nie, dobra, a miał jakieś amunicję do tego, do... nie wiem, Blaze'a, coś.
Blaze'a miałem, ja mam 16. Plus 7.
No i dobra, zabieraj to wszystko, to co dasz radę, amunicję do Blaze'a i tyle.
Pistolet... No to mam, bo teraz są takie siekierki, srekerki i te USG 45 miał i to wszystko.
Dobra, dobra, to dzida.
Poczekaj, momento, por favor. Flagę nikt mi tutaj kurwa oddaje. Wypierdol to siekiera, dobra. Dobra. Pierdalamy.
Dobra, leć. Ja jeszcze popatrzę. Pobiegłeś, tak?
Ta pobiegłem, jestem chory, muszę kurwa ten.
Ja mam tabletki, mam tetracylinę, węgiel, kodeinę i tak dalej.
Dobra, no. Ja jestem tu w budynku jakby co, nie? Zobaczę, czy będę miał widok. Będę miał widok ewentualny na te. Mógłbyś tego zombiaka automatu to pizgnąć?
Ale nie tu.
No to nie, ja wiem.
Idziemy stąd w pizdu.
Dobra, dobra. Zegarek miał, mu zajebałem. <laughs> Godziny mi teraz pokazuje. 8:21.
Biegniemy, one odpuszczą, nie?
Mhm.
Tak, żeby odejść jak najdalej stamtąd, później się pobawimy.
Mhm.
Chłop se kurwa stał.
On myślał, że tylko jeden jest, wiesz, dlatego. Chciał mnie zlutować i zabrał mi kompas i takie inne pierdół.
Ale ja byłem na dachu. Rozumiesz to? Byłem na dachu, chodziłem przez chwilę, zlazłem i dostałem strzała. <laughs>
No, no. Bo stanąłem na chwilę w miejscu. Dobra. Tam idźmy ten może jeszcze.
Gdzieś do drzewa, no.
Ja tu zaraz żarcia mam mała, wziąłem mięcho moje, to się nażrę.
XD. Dobrze mu tak, kurwa, nie ma to.
No one, one, one i tyle, no. Się zdziwił gościu. USG miał, ale ten drugi to pewnie ten drugi strzelił. Dobra, tutaj. Czekaj, ja muszę te bronie poukładać zawczasu. Nie mam, nie mam.
Dobra, no to ważne, że ty masz to chociaż.
Ale odzyskałem to, co tam mniej więcej.
Coś biegnie obok nas, nie rusza się, ten gościu.
Gdzie?
Obok nas jest. Do góry.
Widzę, widzę.
Nie strzelam. Dawaj za nim.
Próbujemy do niego, czy nie?
Czekaj, jeszcze nie. Tak, żeby był na otwartej, żebyśmy wiedzieli, gdzie idzie. Czekaj. On idzie. Czekaj, czekaj, bo jak stanie.
Bo on żry coś.
O, ta, coś tam. Chodzi o to, żeby nie między... Zablokował się, autobieganie walnął.
No wiem.
Kurwa.
A, dobra, no.
Sekundy dzieliły, nie?
Będzie mnie słychać jak ten.
Ta.
Ja go od prawej zajdę, spróbuję. No bym go... Ale drzewo, kurwa.
Dostał. Przeżył, kask go chronił. Trafiłeś?
Nie, bo drzewo <laughs> wyjebałem, kurwa. Ale już krwawi, teraz się wykrwawi, bo widziałem jak pryzło.
Gonię go, jeszcze go widzę.
To raz wystarczy ten i padnie już.
Do budynków będzie wbiegał. Zaraz za nim jestem, kurwa.
Czekaj.
Kurwa. Nie, zabiłeś go, nice. Ja nie trafiłem.
Ale zajebiście.
O, ja nie trafiłem.
Przed tym strzeliłem, nie? No i to.
M-kę miał.
No zabieraj to wszystko. Co tam ci potrzebne i... Zombiaki są, uważaj, nie?
Tak. Gitara. Ale trafiliśmy go z parę razy, kask mu zleciał, nie?
Czyli 2-1.
Tak.
<laughs> Dobrze.
Nie mam za bardzo, miał tetracylinę.
Coś tam jeszcze wezmę.
To bierz z niego. Oje, o lol.
A to jakiś toaleciki. 9 mm to nas nie interesuje.
Wiadomo, tu...
A garnek sprawdzałeś?
Nie, nie, nie.
To zaraz sprawdzę garnek, poczekaj.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.